Monopol. Monopol dyskryminujący. Monopolista posiada preferencje, komu sprzedać swój produkt. Dyskryminacja cenowa polega zaś na różnicowaniu ceny produktu bez uzasadnienia tego w kosztach produkcji. Monopol stosujący doskonałą dyskryminację cenową graficznie. Monopol dyskryminujący, zadanie pierwsze. Oblicz zysk firmy monopolistycznej, która stosuje doskonałą dyskryminację cenową, korzystając z tabeli, która znajduje się poniżej. Do rozwiązania zadania potrzebna nam jest kolumna MC, czyli kolumna kosztów marginalnych. Spójrzmy teraz na pierwszy wiersz. Dla ilości produkcji równej 1 wysokość kosztów całkowitych równa się 14. Aby policzyć wartość kosztu marginalnego dla tej ilości produkcji, musimy przyjąć założenie, że dla ilości produkcji równej 0 koszt całkowity równa się 0. Tym samym przyjmujemy, że koszt stały również wynosi 0. Przy tym założeniu możemy dopiero obliczyć wartość kosztu marginalnego dla Q równego 1, który w badanym przypadku wynosi 14. Następnie obliczamy wartości kosztu marginalnego dla kolejnych przyrostów produkcji.
Aby rozwiązać zadanie, musimy pamiętać, że monopol stosujący doskonałą dyskryminację cenową sprzedaje swoje dobro tak długo, aż koszt produkcji tego dobra będzie równał się cenie. Zatem pierwszą jednostkę tego dobra sprzeda za 12 zł, kolejną jednostkę sprzeda za 11 zł, kolejną za 10 zł, kolejną za 9 zł i ostatnią jednostkę za 8 zł. Łącznie zatem uzyska przychód 50, natomiast koszt łączny wytworzenia 8 jednostek wyniesie 37. Tym samym zysk naszego przedsiębiorstwa będzie wynosił 13. Monopol dyskryminujący. Zadanie. Firma monopolistyczna wytwarza swój produkt i dostarcza go na dwa odrębne rynki, na których funkcje popytu kształtują się następująco. Pierwsza funkcja popytu to 2Q1 równa się 200 odjąć 4 razy P1. Z kolei druga funkcja to 2Q2 równa się 200 odjąć 8 razy P2. Funkcja kosztów tej firmy to natomiast TC równa się 25 setnych Q kwadrat. Wyznacz optymalną ilość i cenę na każdym z tych rynków oraz wynik finansowy firmy, jeżeli ta stosuje dyskryminację cenową, oraz wynik finansowy firmy, jeżeli firma nie różnicuje cen, to znaczy nie stosuje dyskryminacji cenowej. Rozwiązanie zadania. Podpunkt A. Optymalna ilość i cena na każdym z rynków oraz wynik finansowy firmy, jeżeli ta stosuje dyskryminację cenową. Zapiszmy na początku, że funkcja kosztów marginalnych wyznaczona po pochodnej funkcji kosztów całkowitych to pół Q. Natomiast warunek konieczny maksymalizacji zysku lub minimalizacji straty to MC równa się MR. Przejdźmy teraz do analizy rynku A, czyli rynku, na którym funkcja popytu to 2Q1 równa się 200 odjąć 4P1.
Przekształćmy teraz funkcję popytu, a następnie wyznaczmy z niej funkcję ceny P1. Korzystając z tego, że funkcja przychodu to P razy Q, wyznaczmy funkcję przychodu dla rynku A. Otrzymamy, że przychód wynosi 50 Q1 odjąć 0,5 Q1 do kwadratu. Następnie wyznaczmy z tej funkcji przychód marginalny. Przeprowadźmy podobną analizę dla rynku B. Przypomnijmy teraz nasz warunek konieczny, czyli przychód marginalny równa się kosztowi marginalnemu i otrzymamy, że MR1 równa się MC oraz MR2 równa się MC. Uzupełnijmy dane do tych dwóch równań. Po przekształceniu tych równań otrzymamy, że 1,5 Q1 plus 0,5 Q2 równa się 50 oraz Q2 równa się 25 odjąć 0,5 Q1. Rozwiążmy następnie ten układ równań. Jak widać, otrzymany wynik, czyli ilość produkcji na rynku A, wynosi 30. Obliczmy zatem ilość produkcji na rynku B, czyli Q2 to się równa 25 odjąć 0,5 Q1. Po wstawieniu danych do równania otrzymamy, że Q2 wynosi 10. Kolejnym krokiem jest wyznaczenie ceny P1 oraz ceny P2. Musimy teraz skorzystać z równań ceny P1 i P2, które wyznaczyliśmy na poprzednim slajdzie.
Otrzymany wynik to P1 równa się 35, natomiast P2 równa się 22,5. Dzięki temu, że obliczyliśmy P1 oraz P2, możemy wyznaczyć przychód na rynku A oraz przychód na rynku B. Pamiętając, że przychód liczymy jako iloczyn P oraz Q. Tym samym przychód na rynku A to będzie P1 razy Q1. Natomiast przychód na rynku B P2 razy Q2. Po obliczeniu przychodu na rynku A oraz na rynku B możemy przejść do wyznaczenia wyniku finansowego firmy. Aby to zrobić, należy jeszcze policzyć, jakie koszty całkowite ponosi firma dla wyznaczonej ilości produkcji. Jak można zauważyć, firma łącznie produkuje 40 jednostek. Podstawmy zatem 40 do funkcji kosztów całkowitych i otrzymamy, że koszty całkowite ponoszone przez firmę dla ilości produkcji 40 równają się 400. Ostatnim elementem jest obliczenie wyniku finansowego. Zważywszy na to, że przychód łączny wynosi 1275 jednostek, a koszty całkowite to 400, zatem zysk finansowy tego przedsiębiorstwa, które stosuje dyskryminację cenową, wynosi 875 jednostek. Zadanie drugie, monopol dyskryminujący, podpunkt B. Tym razem do obliczenia pozostaje nam wynik finansowy firmy, która nie różnicuje cen, to znaczy nie stosuje dyskryminacji cenowej. Przypomnijmy funkcję popytu Q1, czyli popytu na rynku A, oraz Q2, czyli popytu na rynku B, pamiętając jednocześnie, że tym razem firma nie stosuje dyskryminacji cenowej. Tym samym po lewej stronie naszego nowego równania otrzymamy 2Q, natomiast po prawej będzie to suma dotychczasowych popytów na obu rynkach, czyli łącznie 400 odjąć 12P.
Przekształćmy nieco to równanie i otrzymamy, że Q równa się 200 minus 6P. Następnie wyznaczmy z tego funkcję ceny, która będzie miała postać P to się równa 200 szóstych odjąć Q szóstych. Obliczmy teraz funkcję przychodu całkowitego tej firmy, czyli iloczyn ceny i ilości. Otrzymamy, że funkcja przychodu to 200Q szóstych odjąć Q kwadrat szóstych. Obliczmy teraz funkcję przychodu marginalnego, czyli pochodną po funkcji przychodu całkowitego. W naszym przypadku wyniesie ona 200 szóstych minus Q trzecich, a następnie skorzystajmy z warunku koniecznego maksymalizacji zysku lub minimalizacji straty w warunkach monopolu, czyli MR równa się MC. Obliczyliśmy zatem ilość produkcji w warunkach monopolu, który nie stosuje dyskryminacji cenowej. Wynosi ona 40. Dzięki temu możemy wyznaczyć cenę, która wynosi 166. Kolejnym krokiem jest obliczenie przychodu firmy działającej w warunkach monopolu, który nie stosuje dyskryminacji cenowej. Przychód to oczywiście iloczyn ceny oraz ilości produkcji i w naszym badanym przypadku wynosi on 1066,6. Następnie obliczamy funkcję kosztów, podstawiając do niej ilość produkcji, czyli ilość produkcji równała się 40, zatem koszty całkowite ponoszone przez firmę wynoszą 400. Ostatnim elementem jest obliczenie wyniku finansowego firmy działającej w warunkach monopolu, która nie stosuje dyskryminacji cenowej. Wynik ten obliczamy jako różnicę między przychodem i kosztem całkowitym i w naszym badanym przypadku wynosi on 666,6. Porównując podpunkty A i B, możemy dojść do wniosku, że monopol dyskryminujący, to jest monopol, który stosuje dyskryminację cenową, osiąga większy zysk w porównaniu do monopolu niedyskryminującego.